Jak to jest z tą wdzięcznością? Dobra, niedobra, pomocna, <laughs> niepomocna? Warto to, to spisywać te trzy rzeczy, za które jestem dzisiaj wdzięczna, czy nie warto? Dzisiaj właśnie sobie o tym powiemy. Zapraszam. Warto. Oczywiście, że warto. Wdzięczność to jest coś, co warto praktyko-, praktykować, o czym warto sobie przypominać, odczuwać, czy regularnie, co jakiś wyznaczony przez nas czas, czy z doskoku i od święta warto sobie przypominać o tym, za co jesteśmy wdzięczni oraz o tym, że mamy różne rzeczy, czy osoby, wydarzenia, za które czujemy wdzięczność. Wdzięczność jest bardzo rozwojową praktyką i dostarcza nam szeregu olbrzymich i bardzo ważnych korzyści. I zaczynając od takich, które działają bezpośrednio na nasze ciało, lepsze funkcjonowanie, czyli na przykład na ciśnienie reguluje, albo na nie, bezsenność i problemy z, ze snem, praktyka wdzięczności koi i bardzo pozytywnie tutaj wpływa, po motywację do działania, kultywowanie lepszych, głębszych relacji interpersonalnych, czy też samoakceptację. Zalet i korzyści płynących z wdzięczności, praktyki wdzięczności jest bardzo dużo, warto się z nimi zapoznać, ponieważ to jest niesłychanie ważna, kluczowa umiejętność, jeżeli zaliczasz się do osób, które pracują nad własnym rozwojem. To jest zdecydowanie coś, czym radzę się zainteresować. I jednocześnie, tak jak przy wszystkich rozwojowych praktykach, są pewne punkty, są pewne sprawy, o których ja chciałabym Ci przypomnieć, po to, żeby nie czuć pewnego przytłoczenia tą wdzięcznością. Ponieważ w świecie nauki i w świecie rozwoju wdzięczność ostatnimi czasy wypłynęła jako niesłychanie ważna praktyka, emocja, coś, co możemy kultywować i praktykować. I przy tym, można by powiedzieć, natłoku informacji z, związanych z wdzięcznością, możemy sobie pomyśleć, że to jest coś, co faktycznie muszę robić, coś, co musi mi przynieść te wszystkie zbawienne korzyści i coś, co musi zaistnieć w moim życiu i musi mieć tak ważną rolę. A ja muszę to kultywować, praktykować codziennie.
No, to, to podejście, <laughs> tak siłowe podejście do praktyki wdzięczności może okazać się przeciwpomocne, dlatego że w tym momencie nakładasz na siebie zbyt dużą presję, żeby faktycznie ta praktyka była autentyczna, a przez to, żeby przynosiła korzyści. Dlatego dziś chcę opowiedzieć Ci o czterech sprawach, które warto wziąć pod uwagę, żeby nie zadręczać siebie praktyką wdzięczności, a żeby faktycznie po prostu pozwalać sobie i przypominać sobie o tym, żeby czuć wdzięczność za ważne aspekty w swoim życiu. Okej, to zaczynamy. Punkt numer jeden. Może tak być, że praktykujesz wdzięczność i wcale nie czujesz się świetnie. Człowiek naczyta się o tych wszystkich korzyściach, które wypływają z praktyki wdzięczności i mamy taką, <laughs> myślę, że to jest bardzo naturalne dla nas, dla ludzi, że oczekujemy, że za chwilę, skoro tak dużo jest tych korzyści, to za chwilę je wszystkie poczujemy. A ta praktyka wdzięczności przeradza się zamiast w praktykę faktycznie wdzięczności i skupiania się na tym, za co jesteśmy wdzięczni, w, taką, w takie oczekiwanie i, um, i wręcz taką presję wywo- wywoływaną na sobie, że ja już muszę za chwilę, wszystko u mnie ma się poukładać w życiu, ma właśnie mi przejść bezsenność, u-, ustabilizować się ciśnienie, mam zacząć, zacząć czuć więcej pozytywnych emocji, mieć pozytywne myśli, więcej motywacji, zaangażowania i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście w badaniach te rzeczy wychodzą, więc one istnieją, to nie jest wyssane z palca. Jednak nastawienie siebie tak mocno roszczeniowo wobec um, praktyki wdzięczności, myślę, że ją trochę osłabia, ponieważ ustawia ciebie na pewną transakcję zamiast na po prostu praktykę, w której zauważasz, że dobro istnieje, że dobro w twoim życiu istnieje, że dobro ci się przydarza. To samo w sobie jest już naprawdę bardzo nagradzające. Dlatego wynikają z tego tak ważne korzyści. Jednak może, może tak po prostu być, że zwłaszcza wtedy, kiedy ta praktyka jest początkująca, to mimo, że na przykład spisujesz rzeczy, za które jesteś wdzięczny, nie czujesz jeszcze, nie czujesz na sobie tych wszystkich korzyści fantastycznych, o których się <laughs> naczytałeś. To nie znaczy, że coś się dzieje źle, to nie znaczy, że coś robisz źle. To po prostu znaczy, że to nie jest transakcja. Tych korzyści nie da się kupić. To jest tak, że ćwiczymy wdzięczność dla samego odczuwania wdzięczności i zauważania dobra.
Natomiast korzyści to jest jakby skutek, czasami można powiedzieć uboczny tej naszej praktyki. Dlatego może tak być, że praktykujesz wdzięczność, ale niekoniecznie czujesz się od razu fantastycznie, a twoje życie staje się tylko i wyłącznie pozytywne. Tak może być.
Punkt drugi. Możesz być wdzięczna, wdzięczny za coś mało pozytywnego.
Oczywiście utarło się takie myślenie, że jeżeli coś jest warte moich podziękowań, to znaczy, że to jest coś wspaniałego, super pozytywnego, bardzo, bardzo przyjemnego. I oczywiście, oczywiście dziękujmy za te, za to, że mamy co jeść, mamy miękkie łóżko, w którym można się wyspać, można, dziękujmy za to, że, że mogę wyjść z psem na spacer i pobawić się z nim. To, to są wszystko bardzo przyjemne i pozytywne aspekty życia, za które faktycznie warto dziękować i w ogóle zauważać, doceniać, że one istnieją, a nie brać je za pewnik. I to jest oczywiście niezaprzeczalnie. Ale możemy być też wdzięczni za rzeczy, które nie były takie łatwe, nie były takie przyjemne, za które musieliśmy zapłacić swoim czasami nawet zdrowiem, czasami mm, emocjami czy przeżyciami, które były po prostu ciężkie. Za te wszystkie sprawy też można być wdzięcznym. To nie zawsze musi być wdzięczność za super pozytywne rzeczy, ale także za to, że zdarzają się, często zdarzają się negatywne rzeczy, które uzbrajają w nas, uzbrajają nas w czy cechy, czy umiejętności, które potem nam bardzo służą i bardzo pomagają w życiu. Oczywiście do tego, żeby być wdzięcznym za coś mało pozytywnego, najlepiej a, zrobić sobie taki bufor czasu. To nie musi przyjść od razu. Coś e, przykrego mi się przydarza i od razu dziękuję za to, że, że gdzieś tam jest ukryty skarb w tym strasznym wydarzeniu. To, to, tego od siebie nie wymagajmy. Dajmy sobie czas na to, żeby do tego dojrzeć i dostrzec, że gdzieś na końcu tego tunelu jest światełko. Także powoli, <laughs> z tym punktem powoli, ale faktycznie możemy być wdzięczni nie tylko za super pozytywne aspekty swojego życia. Tak też jest.
Punkt trzeci. Nie musi być codziennie i nie może być raz na rok.
Sonia Lyubomirsky um, to badaczka i psycholog, która właśnie um, zajmowała się um, badaniem wdzięczności, praktykowaniem wdzięczności i z jej badań wyszło coś bardzo ciekawego. Otóż ona twierdzi, że żeby odczuć, żeby zwiększyć prawdopodobieństwo odczuwania na sobie mm, tych wszystkich korzyści wynikających z praktyki wdzięczności, ta wdzięczność, ta praktyka nie może odbywać się codziennie. Jest to odkrycie dosyć kontrowersyjne, <laughs> można było powiedzieć, ponieważ większość osób uważa, że bardzo dobrą praktyką jest to, że codziennie wieczorem siadam ze swoim zeszytem i spisuję trzy czy pięć rzeczy, za które jestem dzisiaj wdzięczna, które się przydarzyły mi tego dnia. Otóż właśnie w badaniach to tak niekoniecznie wygląda. Czasami wychodzi to, że właśnie nie. Nie codziennie. Dlaczego? Prawda? Można byłoby się zapytać, czemu? Im więcej, tym lepiej. No więc nie zawsze im więcej, tym lepiej. Nie zawsze to tak jest. Przede wszystkim też dlatego, że my adaptujemy się, przyzwyczajamy się do dobra w taki sposób, że potem przestajemy je trochę zauważać. I w momencie, kiedy łapiesz się, nie wiem, na setnym czy sto pięćdziesiątym dniu pisania tych pięciu punktów codziennie, za które jesteś wdzięczny, może się złapać, możesz się złapać na tym, że te punkty są takie same, że piszesz je mechanicznie, że piszesz je bez większego przekonania i że właściwie trochę to tak na, naprawdę to zmuszasz siebie do tego, żeby usiąść wieczorem z tym kajecikiem i tam spisywać te punkty. Nie dziwne więc, że faktycznie ta codzienna praktyka wcale nie musi być lepsza. Co więc badacze radzą? Po prostu <laughs> rzadziej to robić. Jeżeli akurat dzisiaj nie masz ochoty i nie masz, wydaje ci się, że nie masz autentycznej chęci, żeby podziękować za coś konkretnego, to nie rób tego. To po prostu daj sobie spokój dzisiaj. Wróć do tego jutro albo za dwa dni. Rób przerwy, tak żeby ta praktyka była bardziej autentyczna. Tak żeby ci się faktycznie naprawdę chciało zapisać coś, zamiast wymuszać na sobie wdzięczność. Wtedy ta emocja będzie bardziej autentyczna, a zatem i też korzyści płynące z praktyki wdzięczności bliższe tobie.
I punkt czwarty, możesz nie chcieć być wdzięczna, wdzięczny.
I jest jeszcze jedna rzecz, przed którą chcę cię trochę przestrzec. Przy tym wszystkim, przy tym całym, w całej takiej presji, trochę narastającej, narastającej presji, że wdzięczność jest tak korzystna, że wdzięczność jest tak zdrowa, że praktyka wdzięczności jest taka piękna i szlachetna, Można się troszkę w tej presji zatracić, a to oznacza, że będziemy na siłę wymuszać na sobie wdzięczność, co ma prawo po prostu nam nie wyjść. Wtedy, kiedy my na siebie tak naciskamy mocno, ma prawo nam coś nie wyjść, w tym między innymi wdzięczność. I w związku z czym ta sytuacja i te intencje, że ja chcę podziękować, mogą się przerodzić w coś niekorzystnego i tym czymś jest samokrytyka. Możesz zacząć atakować siebie za to, że nie jesteś wdzięczny, za to, że nie czujesz wdzięczności, za, za to, że nie masz ochoty dzisiaj tego praktykować. I ja chciałabym przed tym przestrzec. To jest e, praktyka wdzięczności posunięta po prostu za daleko, to za, za bardzo też na siłę. To nie o to tutaj chodzi. Ty masz prawo nie czuć wdzięczności nawet wtedy, kiedy większość osób powie ci, mm, powinieneś być za to wdzięczny. Z jakichś przyczyn, w jakiś sposób w twojej głowie to wygląda inaczej i ty masz do tego prawo. Masz prawo nie czuć wdzięczności za jakieś wydarzenie, za jakąś relację z drugim człowiekiem. Wymuszanie na sobie tego, żeby jednak dziękować za to, co się stało, może przekształcić się w ostrą samokrytykę. A jak dobrze wiesz, na tym kanale akurat ja samokrytykę traktuję jako coś, co bardzo mocno utrudnia nam rozwój. Nie chcemy, żeby praktyka wdzięczności stała się po prostu kolejnym sposobem na samokrytykę. Może trochę subtelną samokrytykę, może trochę ukrytą, ale jednak. Dlatego może ci się nie chcieć dziękować za, za coś, za co większość osób powie ci, że tak, są wdzięczni, albo że ty powinieneś być. Weź pod uwagę swoje własne uczucia i swoje własne powody i pozwól sobie po prostu być niewdzięcznym za, za to, co się stało na jakiś czas. Spróbuj to przemyśleć, spróbuj się z tym przegryźć, spróbuj przede wszystkim to zrozumieć, skąd to wypływa, a nie od razu krytykować siebie, że ty nie masz prawa się tak czuć. Masz prawo czuć to, co akurat czujesz. Jeżeli to jest brak wdzięczności, no to jest to, to coś, co akurat czujesz. I to jest, i, i masz do tego prawo. A zatem nie zawsze, nie wszędzie i nie tak bardzo na siłę. Nie patrz trochę na te, na te medialne przekazy, które wymuszają wdzięczność. Patrz na siebie, patrz na to, co ty czujesz, bo najwidoczniej masz jakieś powody, żeby tak się czuć. I to jest bardzo, bardzo istotna praktyka. Myślę, że w tym momencie o wiele ważniejsza niż wdzięczność, praktyka autentycznego kontaktu ze sobą.
Dla jasności chcę przypomnieć, że jestem za praktyką wdzięczności. Ona jest ważna, ona jest rozwojowa. To jest coś, co ja sama robię. Więc na pewno nie jestem przeciwnikiem wdzięczności. Tylko po prostu, tak jak ze wszystkim, można też trochę z wdzięcznością przesadzić. I warto o tym po prostu pamiętać i trochę dawać sobie spokój. Wtedy, kiedy akurat tego spokoju potrzebujesz. Okej, w komentarzu daj mi znać, czy yy, praktykujesz wdzięczność, jak ona wygląda, jak chciałbyś, czy chciałabyś, żeby ona wygląda, a także powiedz mi po prostu, za co jesteś wdzięczny. Do zobaczenia następnym razem. Zapraszam. Ach, godzina przed lustrem. Paszła! Są tylko... Nie, bez są tylko zbytku wiedzy na temat um, wdzięczności. Jest coś... Nie, jest zbytku. Jak to zbytku? Warto. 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 Oczywiście, że warto.